Cześć, jestem Mateusz, firma Mkbike. W dzisiejszym odcinku chcieliśmy zaprezentować Państwu kurtkę Endura Windchill. E, kurtka, jak widać, dostępna w trzech wariantach kolorystycznych: czarnym, czerwonym oraz niebieskim. Kurtka z przeznaczeniem jesienno-zimowym, jak sama nazwa wskazuje, windchill ma zapewniać nam ochronę przed wiatrem. Zadanie to spełnia przedni panel wykonany w całości z wiatroodpornego, oddychającego materiału. Z tego samego materiału uży-, uszyto zewnętrzną część rękawów. Natomiast jeżeli chodzi o tył, boki oraz spodnią część rękawów, zastosowano tutaj softshellowy materiał Thermolite Rubin, zapewniający doskonałą izolację termiczną oraz oddychalność. Jeżeli chodzi o samą funkcjonalność, kurtka została wyposażona aż w pięć kieszeni. Pierwsza z nich jest to kieszeń piersiowa, zapinana dodatkowo na zamek, wyposażona w chusteczkę do czyszczenia okularów. Trzy ogólnodostępne zewnętrzne kieszenie rowerowe, czwarta zamykana dodatkowo na zamek, wodoodporna na dokumenty bądź telefon.
No i tutaj daliśmy kurde, te
Kolejną rzeczą, na którą warto zwrócić uwagę, są szerokie panele wentylacyjne pod pachami, które ułatwiają nam regulację temperatury.
przychodzą paczki i później człowiek, kurde, siedzi i strzela opala, bo cholera wie, w którym miejscu, kurde, tutaj jedzie, w którym miejscu to jest.
Kurtka uszyta została w kroju rowerowym, więc są przedłużone rękawy, przedłużony tył, wyposażony w silikonowe wykończenie, dobrze trzymające kurtkę na miejscu. Jak każdy produkt Endury, została kurtka wyposażona w elementy odblaskowe w newralgicznych punktach, z przodu, z tyłu, od boku zawsze jesteśmy widoczni. Jeżeli chodzi o samo użytkowanie, kurtka zapewnia naprawdę szeroki wachlarz możliwości. Od, to zależy od naszej indywidualnej odporności na temperaturę oraz tego, co ubierzemy pod spód. Możemy śmiało jeździć od piętnastu stopni na plusie do nawet piętnastu na minusie, w zależności, tak jak mówiłem, od tego, jak bardzo jesteśmy wytrzymali na zimno oraz tego, co ubierzemy pod spód. To by było wszystko. Życzę Państwu miłego dnia. Do usłyszenia.